Nazywam się Michał Szumacher, pracuję w Domeście od 2018 roku. Jestem kierownikiem budowy. Jest to aktualnie moja trzecia inwestycja w firmie Domesta, inwestycja Remedium, mieszcząca się w Gdańsku przy ulicy Smoluchowskiego 1. Jest to samo centrum miasta, otoczone starymi, zabytkowymi kamienicami, jak również terenami zielonymi. Mamy tu w pobliżu trzy parki. Jeden z nich jest Park Zielony, który jest naprzeciwko po drugiej stronie ulicy. Mamy także Park Stefensów. Inwestycja rozpoczęła się w lutym 2023 roku od wyburzenia istniejącego budynku. Wcześniej tu był budynek Instytutu Morskiego, taki typowy relikt czasów PRL, bloczek jednopiętrowy, który był zbudowany przy wykorzystaniu materiałów niebezpiecznych, w tym przede wszystkim azbestu. Wymagało to od nas precyzyjnych prac, zatrudnienia specjalistycznych ekip, które pod kontrolą Państwowej Inspekcji Sanitarnej dokonywały powolnej rozbiórki tego budynku. Rozbiórka trwała około 2 miesięcy i był to taki jakby pierwszy etap przygotowawczy. Po zakończeniu wyburzenia budynku kolejnym problemem do rozwiązania była przebudowa magistrali ciepłowniczej. Przez teren działki pod aktualnie budowanym budynkiem przebiegała główna magistrala ciepłownicza, która zasilała m.in. szpital zlokalizowany przy ulicy Smoluchowskiego. Powodowało to, że prace musiały odbywać się także w nocy, tak aby skutki uciążliwe dla szpitala były jak najmniejsze. Jako że teren działki jest dosyć mały, otoczony istniejącą zabudową, musimy wykonać obudowę wykopu. Wykonaliśmy ponad 200 pali metodą wierconą. Dopiero po wykonaniu tych pali mogliśmy przystąpić do właściwych prac budowlanych, czyli do wykopu, wykonywania chudziaków, garażu oraz kolejnych kondygnacji. Zaczęło się to dziać od września, czyli 9 miesięcy po rozpoczęciu prac przygotowawczych. Aktualnie, jak widać, mamy wykonaną pierwszą część budynku już w komplecie pod względem konstrukcji. Jest wykonana elewacja, w środku trwają prace wykończeniowe. Drugą część budynku jesteśmy na etapie stropu nad parterem, wykonujemy ściany, no i niedługo strop pierwszego piętra. Planowany termin zakończenia inwestycji to sierpień przyszłego roku. Inwestycja jest trochę nietypowa względem naszych poprzednich inwestycji, ponieważ ciekawą częścią tej inwestycji jest elewacja. Elewacja nawiązuje do otaczających nas kamienic. Są też różne bryły geometryczne, 3D. Mamy połączenie elewacji lekkiej, mokrej, wykonanej z płytki elastycznej, klinkierowej, z elewacją wentylowaną wykonaną z alukobondu. Czyli łączymy nowoczesność z bardziej tradycyjnym podejściem budowlanym. Budowa na pewno ma wiele wyzwań, z tego względu, że teren działki jest ograniczony. Nie możemy sobie pozwolić na gromadzenie materiałów, musimy wszystko planować na tip-top, każda dostawa jest anonsowana, tak żeby też nie blokować ruchu na ulicy. Jesteśmy otoczeni przez sąsiadów, no ten staramy się z nimi dobrze żyć, też dajemy jakąś wartość dodaną. Umówiliśmy się na przykład z najbliższymi wspólnotami, że na koniec wykonamy im jakiś zakres ich zieleni, tak żeby mogli również skorzystać na tej inwestycji. Co jeszcze mogę powiedzieć? No budowa na pewno ma wiele wyzwań, ale dzięki temu nie jest nudno. Każdy dzień jest inny, jest to coś innego niż do tej pory budowaliśmy. Też przez to, że jest to wykończenie pod klucz, tak? Wymaga to wielkiej precyzji. Już na etapie wykonywania ścianek działowych czy instalacji musimy planować, gdzie będą kafelki, meble, tak żeby to wszystko się zgrywało i żeby efekt później był zadowalający.